Miniony sezon w większości ligach dobiegł już do końca, dlatego dzisiaj omówimy sobie, jak minął ten sezon w Ekstraklasie, Premier League, La Lidze, Serie A oraz w Bundeslidze. Ja jestem Wojciech Maczugowski i oprowadzę Cię po tych ligach w dzisiejszym odcinku, więc zasubskrybuj. Zaczniemy zdecydowanie od najmocniejszej ligi, czyli od Premier League. W Anglii po raz czwarty raz z rzędu wygrał Manchester City. Natomiast w tym sezonie nie było to tak oczywiste, bo w walce aż do maja były trzy zespoły, a dokładnie Liverpool, Arsenal i wcześniej wspomniani zawodnicy z niebieskiej części Manchesteru. Liverpool stracił szansę na mistrza dwie kolejki przed zakończeniem rozgrywek, natomiast kanonierzy mieli do samego końca realne szanse na zostanie mistrzem Anglii. Natomiast każdy dobrze już wie, to Manchester City podniósł puchar za Mistrzostwo Anglii. Podsumowując, pierwsze miejsce Manchester City, drugie miejsce Arsenal, trzeci Liverpool i czwarta Aston Villa. Te cztery kluby zagrają w Lidze Mistrzów w nadchodzącym sezonie. Miejsce piąte i ósme, czyli Tottenham i Manchester City, zagrają w Lidze Europy. Spójrzmy też na dół tabeli, gdzie ujrzymy trzech spadkowiczów, którzy w przyszłym sezonie zagrają w Championship, a będzie to 18. miejsce Luton, 19. Burnley oraz 20. miejsce Sheffield United. A kto awansuje do Premier League? Jest to Leicester oraz Ipswich Town, a z baraży wejdzie Southampton. W tym sezonie królem strzelców był niesamowity Erling Haaland, zdobywając 27 bramek. Teraz przejdziemy do La Ligi, którą wygrał Real Madryt. Pomimo przewagi Girony przez ponad pół sezonu, to i tak zawodnicy z Madrytu podnieśli to trofeum. No więc Real Madryt miejsce pierwsze, miejsce drugie FC Barcelona, miejsce trzecie Girona, miejsce czwarte Atletico Madryt. No i te cztery kluby zagrają w przyszłym sezonie w Lidze Mistrzów. Teraz miejsca dające grę w Lidze Europy. Piąte Atletico, ale tym razem Bilbao oraz szóste miejsce Real Sociedad. A na siódmym miejscu, czyli z grą w Lidze Konferencji, Real Betis. A z ligą żegnają się na miejscu 18 Cadiz, na 19 Almeria i na 20 Granada. W następnym sezonie ujrzymy w La Lidze Real Valladolid, który zajął pierwsze miejsce, oraz Leganes, które zajęło drugie miejsce. Ostatnim klubem będzie jeden z klubów, który zagra w barażach. Ale jakie kluby zagrają w barażach tak dokładnie? Eibar, Espanyol, Real Oviedo i Racing Santander. Królem strzelców został napastnik Girony, a dokładnie Artem Dowbyk. Teraz czas na Bundesligę i niesamowity Bayer Leverkusen, który zajął pierwsze miejsce, nie przegrywając żadnego meczu w Bundeslidze. Drugie miejsce to Stuttgart, trzecie miejsce Bayern Monachium, czwarte miejsce RB Lipsk, piąte Borussia, która 1 czerwca zagra w finale Ligi Mistrzów. Te pięć klubów będzie oczywiście grało w Lidze Mistrzów w następnym sezonie.
Miejsce szóste Eintracht Frankfurt, miejsce siódme Hoffenheim. Te dwa zespoły oczywiście będą grały w Lidze Konferencji. Miejsce ósme Heidenheim, który zagra w Lidze Konferencji. Myślicie, że miejsce trzecie Bayernu Monachium jest spowodowane klątwą Harry'ego Kane'a? Jeśli tak, napiszcie oczywiście w komentarzu. Natomiast kto pożegna się z Bundesligą w tym sezonie? Jest to Bochum, Köln oraz Darmstadt. A królem strzelców był Harry Kane z 36 trafieniami na swoim koncie. Teraz przenosimy się do słonecznej Italii, a dokładnie do Serie A, gdzie kilka kolejek przed końcem mistrzostwo zapewnił sobie Inter Mediolan. Drugie miejsce również klub z Mediolanu, tym razem nie Inter Mediolan, a AC Milan. Na trzecim Juve, a na czwartym Atalanta Bergamo. A na piątym, czyli również premiowanym miejscem do gry w Champions League, Bologna. Będzie to ich pierwszy raz w tych rozgrywkach. W Lidze Europy zagra Roma i Lazio, a z ligą żegnają się Frosinone, Sassuolo i Salernitana. A w ich miejsce pojawi się Parma oraz Como prowadzone przez Cesca Fabregasa. Oraz Cremonese albo Venezia, ponieważ między tymi dwoma klubami dzisiaj, jak to nagrywam, jest rozgrywany finał baraży o wejście do Serie A. Tutaj macie wynik, w montażu wam go dorzucę. Jest on grany dosłownie za godzinę od tego, jak nagrywam, więc tutaj macie update. Wygrany oczywiście zawita w Serie A. Królem strzelców został snajper Interu Mediolan, a dokładnie Lautaro Martinez, który ustrzelił 24 gole. I na koniec nasza ukochana polska Ekstraklasa. Mistrz nie był znany do samego końca, jednak w rezultacie to Jagiellonia Białystok po raz pierwszy w swojej 104-letniej historii zdobywa mistrza. Drugie miejsce to Śląsk Wrocław, który do samego końca miał szansę sięgnąć po mistrza, jednak przez zwycięstwo Jagiellonii Białystok w ostatnim meczu kolejki to jednak klub z Podlasia zajął pierwsze miejsce, a nie klub z Wrocławia. Trzecie miejsce to 16-krotny mistrz Polski, czyli Legia Warszawa. Jak to się klasyfikuje w grze w europejskich pucharach? Pierwsze miejsce Jagiellonia Białystok, eliminacje do Ligi Mistrzów. Drugie oraz trzecie miejsce, czyli Śląsk Wrocław oraz Legia Warszawa, eliminacje do Ligi Europy. Czwarte to Portowcy, natomiast piąte dopiero to Lech Poznań. A królem strzelców został niesamowity Hiszpan z Wrocławia, Erik Exposito, 19 bramek w tym sezonie Ekstraklasy. I to na tyle w tym filmie. Napisz, kto najbardziej zaskoczył Cię w tym sezonie. Teraz nam zostało tylko wyczekiwać na finał Ligi Mistrzów, który odbędzie się 1 czerwca o 21 czasu polskiego. A po finale Ligi Mistrzów oczywiście Euro. Euro, które zapowiada się bardzo ciekawie na naszym kanale. Nie chcę na razie za dużo zdradzać, bo dowiecie się tego w swoim czasie. Więc zostaw suba i do zobaczenia!